Witajcie ludziska. W poprzednim kroku naszego mini kursu Phasera stworzyliśmy sobie nowy projekt, skonfigurowaliśmy go i odpaliliśmy, a w dzisiejszym odcinku wyczyścimy sobie ten projekt ze zbędnych plików, następnie stworzymy sobie naszą główną scenę, stworzymy sobie obiekt naszego statku, do którego następnie podepniemy sterowanie za pomocą klawiatury. Także w dzisiejszym odcinku będzie już dużo więcej kodowania. Ja nazywam się Krzysztof Furtak i zapraszam na materiał. Po pierwsze wyczyścimy sobie nasz projekt ze zbędnych plików. Usunąłem domyślne sceny, które były już w projekcie. Usunąłem obiekt logo i teraz mamy czysty projekt, na którym możemy pracować. Ta konfiguracja jest dość rozwleczona. Przenieśmy sobie ją zatem do osobnego pliku i katalogu. Stwórzmy sobie katalog config, a w nim plik index kropka T S i właśnie do tego indeksu przeniesiemy sobie całą konfigurację. Teraz, aby móc ją później zaimpor-, zaimportować do, naszej, do naszego pliku game kropka T S, musimy w tym pliku ją wyeksportować. A w pliku game kropka T S dodajemy import configu, który jest używany już do inicjalizacji gry. Będziemy chcieli, aby nasz obszar gdy, gry był na cały ekran przeglądarki, zatem w tym miejscu musimy sobie to rozciągnąć poprzez window inner width i height pobierze nam aktualne rozmiary naszego okna przeglądarki. Ok, jak widzicie, całe okno przeglądarki wypełniło się naszym obszarem gry, zatem możemy sobie teraz stworzyć pierwszą naszą scenę. Tworzymy osobny katalog na sceny oraz tworzymy plik main scene, czyli będzie to nasza główna scena. Tworzymy dla niej klasę i dziedziczymy ją z innej klasy phaser scene. Aby jej później użyć, musimy ją oczywiście wyeksportować. Dlaczego dziedziczymy z phaser scene? Robimy to po to, aby mieć dostęp do podstawowych jej metod. Teraz w konstruktorze tej klasy super, jak pamiętamy, odpala nam konstruktor klasy, po której dziedziczymy, czyli phaser scene. I tutaj w konfiguracji ustawiamy klucz tej sceny. Klucz sceny to tak naprawdę jej, można powiedzieć, I D wewnątrz naszej gry. Po tym I D, po tej nazwie sceny lub kluczu sceny, później możemy sceny przełączać, wstrzymywać, startować i robić różne inne rzeczy, odwołując się właśnie przez ten klucz do danej sceny. Zaraz sobie powiemy więcej o scenach, dodajmy ją tylko do konfiguracji.
W obiekcie scen dodajemy naszą klasę. Jak widzicie, ona mi się tutaj automatycznie zaimportowała i teraz powinna już działać. Zanim przejdziemy dalej, powiedzmy sobie w ogóle, co to są sceny. Sceny służą nam do organizowania stanów gry. W ogóle w Phaserze dwójce nie było scen, a były właśnie stany gry. Stany gry zostały zastąpione scenami. Sceną mogą być różne rzeczy. Może być to widok splashu gry, menu początkowego, sama rozgrywka może być sceną lub mogą być to elementy gry. Najczęściej są to elementy interfejsu, ale również może być to na przykład minimapa w jakiejś naszej grze typu R T S czy R P G. W obrębie naszej gry możemy tworzyć dowolną ilość scen. Możemy je dynamicz-, możemy je tworzyć dynamicznie oraz przełączać się pomiędzy scenami. Na jednym ekranie możemy wyświetlać kilka scen i oczywiście jest możliwość komunikacji pomiędzy tymi scenami. Scena jest to pojęcie dość abstrakcyjne, wiem, dlatego jeśli jeszcze nie czujesz, o co tutaj chodzi, w ogóle się nie przejmuj. Na pewno wszystko stanie się bardziej jasne, jak zaczniemy pisać więcej kodu gry. Dziedzicząc po Phaser Scene mamy dostępne trzy metody podstawowe, które są automatycznie odpalane przez Phasera. Należą do tak zwanego cyklu życia tej sceny i jest to metoda preload. W tej metodzie wczytujemy zasoby gry. Może sobie napiszmy ją od razu. W tej metodzie właśnie wczytujemy zasoby do gry. Obrazki, sprite'y, czcionki, pliki dźwiękowe i tak dalej. Warto zauważyć, że po wczytaniu nie zobaczysz od razu tych rzeczy na swojej scenie. Ten manewr wczytywania udostępnia tylko nowe zasoby do późniejszego wykorzystania. Za chwilkę zresztą to sobie zobaczymy na żywym organizmie. Jeśli mamy sporo rzeczy do wczytania, warto rozważyć stworzenie osobnej sceny, w której wczytujemy wszystkie zasoby i wyświetlamy pasek postępu na przykład tego wczytywania. W naszej grze napiszemy sobie taką scenę, ale to w jednym z przyszłych kroków. Kolejną metodą będzie metoda create. Metoda odpala się raz, zaraz po stworzeniu sceny. W niej możemy dodać elementy do sceny, zdefiniować kolizje pomiędzy elementami i inne czynności, które musimy wykonać tylko raz. I ostatnią metodą jest metoda update. Metoda ta jest odpalana przez Phasera automatycznie sześćdziesiąt razy na sekundę. Wykorzystujemy ją do wszystkich czynności dynamicznych w grze, wszelki ruch, kontrolę nad poszczególnymi elementami lub postaciami, aktualizacja danych i tym podobne. Ok, skoro scenę mamy już z grubsza omówione i mniej więcej wiemy, o co chodzi, Możemy sobie zacząć dodawać jakieś elementy do sceny. Do sceny dodamy sobie naszą grafikę statku, która jest assets, jest to ship P N G. Grafiki, które używamy w naszym projekcie, będziecie mogli sobie ściągać z GitHuba, ponieważ do każdego kroku stworzę repozytorium w GitHubie, a właściwie będzie to jedno repozytorium z kilkoma branchami. Każdy branch to będzie osobny krok, czy tam materiał, który publikuję. Link do tego repozytorium znajdziecie w opisie filmiku. Ok, w metodzie preload wczytamy sobie ten obrazek. Robimy to przez funkcję this load image i tutaj musimy podać dwa parametry. Pierwszy to jest klucz obrazka. Tak samo jak w przypadku sceny, ten klucz musi być unikalny dla tej grafiki. Nazwijmy ją ship, a następnie U R L do tego obrazka. Ok, obrazek mamy na tym etapie już wczytany i teraz moglibyśmy go bezpośrednio dodać do sceny, jednak stworzymy sobie kolejną klasę, która będzie się nazywała ShipSprite i będzie to klasa, która będzie trzymała informacje o naszym statku. Ok, w folderze Objects stwórzmy sobie nowy plik ShipSprite. Teraz stworzymy dla niego klasę, która będzie dziedziczyć która będzie dziedziczyć po klasie Sprite, która się znajduje w silniku fizyki Arcade. To jest silnik fizyki, który używamy w naszej grze. I oczywiście teraz eksportujemy naszą klasę. I teraz tworzymy konstruktor klasy, a ten konstruktor może przyjąć kilka parametrów. Przyjmuje scenę, do której dodajemy nasz statek, nasz obiekt statku oraz pozycję, na której ma być dodany ten statek. Pozycję, czyli x i y, koordynaty. Do klasy nadrzędnej poprzez funkcję super przekazujemy te parametry oraz klucz obrazka, który ma być wczytany jako nasz sprite, czyli u nas ship. Ten ship, który tutaj wczytujemy. Tak, to jest jedna rzecz. A druga rzecz, musimy go dodać poprzez scene add existing this. Poprzez tą linijkę dodajemy nasz sprite do sceny oraz musimy go też uwzględnić w fizyce samej gry, czyli piszemy scene physics i w parametrze dodajemy, dodajemy this. This, czyli ten nasz sprite, tą naszą klasę, którą aktualnie piszemy. Ok, teraz zanim przejdziemy dalej, musimy sobie wyjaśnić dwie rzeczy. Pierwszą rzeczą, co to jest sprite w ogóle? Sprite jest to obiekt, który służy nam do wyświetlania statycznych lub animowanych grafik. Po prostu. Do animacji i wyświetlania poszczególnych klatek z animacji dojdziemy w późniejszych krokach naszego kursu. Na razie wczytujemy statyczny obrazek. Teraz tak, pojawił się nam tutaj taki dziwny zapis. Ok, tutaj wiemy, co się dzieje, przyjmujemy parametry w konstruktorze, jednak po dwukropku pojawił się nam taki dziwny zapis. Ten zapis jest to typowanie, do którego używamy właśnie TypeScriptu. Zresztą chyba najważniejszą cechą TypeScriptu jest dodanie statycznego i silnego typowania. Statyczne typowanie oznacza, że zmienne mają nadane typy i te typy nie mogą się zmienić. Silne typowanie oznacza zaś, że zmienna o ustalonym typie nie może być użyta tam, gdzie oczekiwany jest inny typ. I TypeScript informacje o pomyłkach dostarczy nam już w trakcie kompilacji kodu, więc pozbywamy się masy błędów związanych z porównywaniem różnych typów chociażby lub przyjmowanie typów danych, których nie powinniśmy przyjmować. Jest to bardzo, bardzo pomocne narzędzie. Zresztą śledząc ten kurs zobaczycie, jak przydatne jest to narzędzie. A więc po dwukropku określamy typ danej zmiennej, którą przyjmujemy. Tutaj chcemy przyjąć dokładnie klasę sceny, phaser scene. Oczywiście pod to wpiszą się nasze sceny, które tutaj tworzymy. Tutaj x i y przyjmujemy jako number. Ok, mamy obiekt naszego statku, możemy go zatem dodać do naszej sceny. Przypiszemy go w zmiennej ship, którą deklarujemy tutaj na początku naszej klasy. Będzie to zmienna typu shipSprite. Tutaj tworzymy instancję naszej klasy shipSprite i podajemy mu kilka parametrów. Pierwsze to była scena, w której chcemy użyć, użyć tego sprite'a, czyli to jest aktualna scena, w której się znajdujemy, czyli przekazujemy this, a następnie podajemy x, y, czyli koordynaty, w którym miejscu ten sprite ma się wyświetlić. My będziemy chcieli go wyświetlić na środku pola naszej gry. Zrobimy to w ten sposób, że sczytamy sobie szerokość i wysokość naszej gry, ale nie będziemy ją sczytywać z konfiguracji. Żeby Wam więcej pokazać, sczytamy ją z kamery.
Ok, jak widzicie, nasz statek się pojawił, jednak spada on w dół, to za chwilkę poprawimy i powiemy sobie, dlaczego tak jest. Natomiast kamera w grze zachowuje się tak samo jak kamera w filmie. Określa nam obszar gdy, gry, który aktualnie widzimy. Kamera może być statyczna lub podążać za poczynaniami gracza. U nas będzie to kamera statyczna, która jest równa obszarowi gry, czyli okna przeglądarki. Ponieważ nigdzie nie definiujemy wysokości i szerokości kamery, przyjmuje ona rozmiary gry. Ponieważ możemy mieć wiele kamer w naszej grze, do głównej dostajemy się poprzez main i pobieramy z niej szerokość i tutaj wysokość. Teraz dlaczego nam nasz statek spada? Nasz statek spada, ponieważ został on dodany do fizyki, a w fizyce, w konfiguracji określiliśmy, że ustawiamy grawitację w osi pionowej na czterysta. W naszej grze nie chcemy mieć takiej grawitacji, dlatego tutaj zerujemy, zapisujemy, czekamy, aż się odświeży i nasz statek stoi już w miejscu. Nie działa na niego żadna grawitacja. Skoro mamy nasz statek, możemy sobie do niego teraz podpiąć sterowanie. Będziemy nim sterować poprzez klawisze W A D na klawiaturze i to sterowanie dodamy sobie w naszej klasie ShipSprite. Na początku zdefiniujemy sobie kilka zmiennych, w których będziemy przechowywać potrzebne rzeczy, czyli uchwyty do przycisków na klawiaturze. I ok, do tych zmiennych teraz możemy przypisać sobie uchwyty do klawiszy na klawiaturze. Robimy to w ten sposób. W ten sposób przypisujemy wszystkie klawisze, które będą nam potrzebne. Ok, skoro mamy uchwyty do klawiszy, możemy dodać samo sterowanie. Dodajemy je w metodzie update. Ok, podstawowe sterowanie mamy wykonane. Zaraz sobie omówimy, co tutaj się dzieje. Natomiast musimy dodać jeszcze parę elementów do fizyki, mówiących, jak nasz statek ma się zachowywać. Omówmy sobie najpierw te podstawowe ustawienia fizyki, które tutaj dodaliśmy. Set drag ustawia opór powietrza. Set angular drag jest to opór kątowy powietrza. Set max velocity ustawia maksymalną prędkość. Set acceleration ustawia oczywiście przyspieszenie i set angular velocity ustawia prędkość kątową. To są wszystkie ustawienia na start. Te liczby tutaj mogą się zmieniać. Ustawiłem je na początek w ten sposób, jednak jeśli będziemy czuć, że z rozgrywką jest coś nie tak, będziemy nimi manipulować. Teraz w funkcji update wykrywamy, który z przycisków jest wciśnięty poprzez właściwość isDown i odpowiednio, jeśli jest to W, czyli przyspieszamy, odpalamy Velocity from Rotation, która daje statkowi naszemu przyspieszenie i prędkość obrotową. Jeśli puszczamy przycisk, odpali się else i przyspieszenie zostanie wyzerowane. Podobnie w przypadku A i D, jeśli są naciśnięte, ustawiamy prędkość kątową, czyli obracamy statkiem. Jeśli natomiast nie jest żaden przycisk wciśnięty, zerujemy tą prędkość, czyli zatrzymujemy obrót statku. I teraz wszystko ładnie, pięknie, jednak nasz statek, mimo że naciskam tutaj na klawiaturze klawisze, nie lata. Dlaczego? Ponieważ przy sprite'cie, w klasie sprite, metoda update nie jest przez phasera odpalana. Musimy to zrobić w naszej scenie. W metodzie update, za każdym razem jak phaser odpali tą metodę, musimy my odpalić naszą metodę update na statku, czyli this ship update. I teraz możemy latać naszym statkiem. I w tym kroku na tym sobie zakończymy. I tak moim zdaniem było tego sporo. Pamiętajcie, że w opisie będziecie mieć link do GitHuba, jeśli byście gdzieś utknęli, tam znajdziecie repozytorium i możecie się przyglądnąć kodowi. Jeśli uważacie, że coś da się zrobić lepiej, inaczej, piszcie w komentarzach, będziemy na bieżąco poprawiać i refaktoryzować. I jak zwykle, jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, odezwijcie się w komentarzu, to na pewno będzie motywowało do dalszej pracy oraz rozważcie subskrypcję, aby nie przegapić następnych odcinków. Ja już bardzo Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.